Cześć, witam Was na moim kanale przy ogórkach. Dzisiaj tak chodziłem sobie, oglądałem je i zauważyłem, że przy niektórych ogórkach zaczynają żółknąć liście. Tak jak ten mały. <coughs> Więc postanowiłem nagrać film, dlaczego tak się dzieje. Jak widzicie, moje ogórki tak się rozrosły. Ktoś mi pisał w komentarzu, że to wina przenawożenia. Jednak to nie jest wina przenawożenia, tylko zbyt gęstego sadzenia flanc i dlatego to się po prostu tak tutaj mi zagęściło, ale sobie z tym poradzimy. I spójrzcie, tu mamy takie pojedyncze liście, które zaczynają już usychać, obumierać. I czym to jest spowodowane? Jest to spowodowane po prostu tym, że do tych liści nie dociera światło słoneczne. One są cały czas w cieniu i ogórek się ich najzwyczajniej w świecie pozbywa. Pozbywa się ich, ponieważ cały ten liście, ten magazyn, magazyn pokarmu, który one sobie w nich zbierają, po prostu wycofuje. To jest podobne do, do tego, co się dzieje z liśćmi pomidorów od spodu. Po prostu, żeby roślina mogła dalej się rozwijać, dalej rosnąć. Ogórek te liście likwiduje, żeby mieć energię na nowe pędy. Jest to całkowicie <coughs> całkowicie naturalne i nie ma się, nie ma się co przejmować. Problem by był, gdybyś, gdyby te młode liście lub te, które są wystawione na działanie słońca, gdyby one usychały. Wtedy mamy już poważny problem i naj, najprawdopodobniej już jakiegoś mączniaka. Ale na tą chwilę tu się nic takiego nie dzieje. Jak sobie z tym poradzić? No najzwyczajniej usuwając takie właśnie liście, które zaczynają podsychać lub które uschły. Na takich liściach dość łatwo rozwija się, rozwijają się choroby. Spójrzcie tutaj, jak to wygląda. Bardzo dużo kwiatów, bardzo dużo ogórków. I mamy w tym całym gąszczu takie oto liście. Takie liście po prostu należy usunąć, wyrzucić i obserwować bacznie sytuację, jak to się, jak to się będzie zachowywało. Jednak z doświadczenia wiem, że w tym momencie Nie ma się co za bardzo przejmować, trzeba po prostu te suche liście od środka y, usuwać. Jeśli macie y, ogórki posadzone, czy wysiali, wysialiście je trochę rzadziej, to w ogóle nie będziecie mieć takiego problemu. No u mnie się to pojawiło, ponieważ ja mam posadzone dość gęsto. Jeszcze mam tutaj dwa rządki. Tu jest jeden, tu jest drugi. Tutaj mam z kolei jeden rządek i spójrzcie, tutaj się nic takiego na razie nie dzieje. A nie dzieje się po prostu dlatego, że do tych liści dociera wszędzie słońce. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.